Fought through the mountains, whispers of night, beyond the vast sea.
Witajcie kochani w nowym vlogu, witajcie na moim kanale. Jeżeli ktoś tutaj jest pierwszy raz, to zachęcam do subskrybowania, bo słyszałam, że ten mój kanał inspiruje inne osoby, także może i Ty się zainspirujesz i powiem Wam, <laughs> że proszę Was o to na samym początku, o jakieś zostawienie po sobie jakiegoś znaku, choćby łapki w górę albo komentarza. I ja wiem, że tutaj są osoby, które stale dodają mi komentarze, zostawiają łapki w górę i za to Wam naprawdę serdecznie dziękuję. Fajnie wejść właśnie z Wami w taką interakcję, że się poznajemy, że tworzymy tą tutaj społeczność naszą, tą naszą grupkę, która zna Agatę, wie, jak to życie u Agaty wygląda i ja też, sądząc po komentarzach, jak tam się wypowiadacie, wiem, jakimi osobami jesteście, z kim mam do czynienia, z kim akurat rozmawiam, bo niektóre z Was też mają kanały na YouTubie, a niektóre zostawiły powiedzmy 200 wiadomości różnych, więc z tych wiadomości też mogę wywnioskować mniej więcej, co to jest za osoba. Także dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam wszystkie moje stałe obserwatorki.
I wiecie co, dzisiaj jest taki fajny dzień, dlatego że tak, pogoda jest super, ja mam na 10 do szkoły, już się ogarnęłam, umalowałam, umyłam sobie włosy, zaraz jeszcze tutaj ogarnę mieszkanko, także ten poranek nie jest taki, wiecie, zabiegany na szybkiego, tylko mam czas i w szkole mam tylko 4 godziny dzisiaj, także szybciutko mi minie i będę miała fajny dzień. Chciałam zrobić w ogóle na obiad dzisiaj kapuchę chłopakom, taki, wiecie co, chłopski, ala chłopski garnek. Ja tam wrzucam po prostu różnego rodzaju fasole, cebulę, paprykę, mięcho oczywiście musi być, już sobie rozmroziłam, ale brakuje mi kiełbasy i po tą kiełbasę pojadę później po południu po szkole, zajadę na takie szybkie zakupki. Niestety, pomimo tego, że uwielbiam kapustę, zresztą wszyscy u nas tutaj lubią kapustę, ja dzisiaj muszę się obejść smakiem. I u mnie dzisiaj woda i koktajle. Także dzisiaj jest dzień koktajlowy. Zrobiłam sobie tutaj wodę. Pozwólcie, że wezmę łyczka. To jest woda z rozmarynem i z cytryną. Ja zawsze sobie tam, wiecie co, wrzucam do tej wody, nie wiem, no akurat tutaj rozmaryn, ale to jest i mięta, czasami nawet jakieś owoce, truskawki. Ta woda, słuchajcie, wtedy zmienia w ogóle smak i nie jest taka nudna, taka bez smaku, tylko lepiej wchodzi to picie tej wody. No i tak, słuchajcie, zaczynamy pozytywnie. <laughs> Wiecie co, rozmawiałam, mówię, że zaczynamy pozytywnie. Rozmawiałam przed chwilą z moim Luisem i on oczywiście opowiada mi o tych negatywnych wiadomościach, które słyszał w radiu. Oni też w pracy o nich rozmawiają i czasami dyskutują. I teraz akurat jest temat tego, jak gospodarka tutaj w Europie będzie albo upada przez Trumpa i tak dalej. Ja nie chcę tutaj wchodzić w polityczne jakieś dyskusje, bo chciałam Wam tylko powiedzieć, że ja osobiście nie to, że wypieram te złe wiadomości, tylko po prostu same wiadomości, które są nam przekazywane, czy to w telewizji, czy przez radio, one są nasiąknięte po prostu negatywnymi informacjami. I to są wojny, to są jakiegoś rodzaju katastrofy, to są jakieś zamachy terrorystyczne, no wszystko to, co jest negatywne. Teraz akurat upadek gospodarki w Europie. I tak jak mówiłam, ja tego nie wypieram, ale ja chciałabym zachować taki dystans, żeby te wiadomości wszystkie negatywne nie miały na mnie takiego bezpośredniego wpływu.
I żebym ja po prostu, wiecie co, nie budziła się rano nie tylko ze zmartwieniami, ale też i ze strachem. Bo wiem, że niektórzy mają po prostu, boją się tego, że zaraz w momencie zawali im się cały świat, nie będą mieli co jeść, nie będą mieli gdzie mieszkać, nie będą mieli samochodów, bo nie będzie ich na nie stać. No i wszystko po prostu się zawali w przeciągu sekundy. I ja osobiście wierzę w to, jeżeli chodzi akurat o tą sytuację tej gospodarki, że nie tylko jedna osoba rządzi całym światem, oczywiście ma wpływ, ale nie jest Bogiem po prostu. I są też miliony osób, które mają na to też bezpośredni jakiś wpływ i nie są tego samego zdania, także ja nie mogę na to wpłynąć teraz, nie mam żadnego wpływu, więc się po prostu wycofuję i żyję z tą moją taką nadzieją, że jednak aż tak źle nie będzie i trzeba po prostu zaakceptować też to, co przyjdzie. No zobaczymy, to nie jest jeszcze też tak powiedziane, że po prostu 100% będzie źle, że po prostu zawali nam się świat. To nie jest też powiedziane, to jest wszystko, wiecie, jeszcze w powietrzu, to się gdyba, to się mówi, to się straszy też tymi wiadomościami i ja od razu wtedy mówię stop, no okej, to się dzieje, tamto się dzieje, ale ja zamierzam skupić się na tych małych rzeczach, które teraz bezpośrednio mnie dotykają, czyli moje zdrowie przede wszystkim, moje cele, które mam jakieś tam założone, moja rodzina i to, że na razie mam siłę i mam szansę na nowy dzień. I to jest właśnie mój priorytet, bo inaczej, słuchajcie, człowiek by zwariował i naprawdę zacząłby się bać i wyszłyby ze mnie być może te złe emocje takie jak smutek, wiecie, chodziłabym zdołowana, nie widziałabym sensu życia, a jednak trzeba żyć dalej i miejmy nadzieję, że aż tak źle nie będzie. Dobrze, ja zaczynam nowy dzień, zaczynam nowego vloga. Aha, jeszcze jedno. Widzieliście na przebitkach, że byliśmy właśnie na tej wystawie o tych oceanach. Powiem Wam, że ta wystawa była naprawdę przepiękna i fajnie, fajnie to wszystko było pokazane. Te zdjęcia ogromne i z taką jakością zrobione, tak piękne, że jak staliście blisko, no to macie wrażenie, że po prostu wchodzicie w to zdjęcie, że Wy tam obok jesteście. Dużo fajnych informacji, których można było się dowiedzieć, ale przede wszystkim powiem Wam, najbardziej cieszyłam się z tego, że jestem tam z moimi chłopakami, że razem spędzamy czas, bo ten czas z moimi dziećmi, on nie jest teraz taki oczywisty. Oni mają szkoły, pracę, hobby, kolegów, Z którymi chcą spędzać czas, dziewczyny. Także wiecie, no mama to gdzieś jest tam na szarym końcu i już im zapowiedziałam, że musimy to częściej powtarzać, musimy częściej razem wychodzić, bo ten czas z naszymi dziećmi, słuchajcie, jest bezcenny. On jest bezcenny, moje dzieci są już dorosłe, są już po prostu chłopy wielkie po 2 metry i dla mnie oni zawsze będą moimi takimi malutkimi chłopczykami, z którymi przyjechałam do Niemiec i o których cały czas dbałam i my się cały czas trzymaliśmy razem, a teraz już wiecie, no jak ktoś jest dorosły, no to już ma po prostu inne potrzeby niż bycie cały czas z mamą, a mama by chciała oczywiście by mama chciała spędzać dzień i czas cały czas z dziećmi. No ale dobra, fajnie spędziliśmy czas, będziemy to powtarzać, a tymczasem ja lecę sobie robić koktajl. Jak ja kocham to, słuchajcie, jak ja sobie usiądę, nagadam się do Was, nagadam i po prostu patrzę, że nie włączyłam kamery. Ja już wróciłam ze szkoły, przebrałam się, ubrałam swoją, pierwszy raz w sumie tą sukienkę, oczywiście z Shein. No i ta sukienka należy do tych ubrań, które są przezroczyste, a więc nigdzie, nigdzie nie nadaje się, żeby ją włożyć, bo wiecie, na słońcu to już w ogóle można przez nią wszystko zobaczyć, więc będzie to sukienka po prostu po domu. Mi w brzuchu burczy tak, że po prostu nie chcecie wiedzieć, słychać z daleka, więc piję swojego szejka i póki ten żołądek będzie taki napełniony, to biorę się za kapuchę, bo nie wyobrażam sobie, wiecie co, muszę się naprawdę uzbroić, żebym ja się na tą kapustę nie rzuciła. Wiecie, jak to zacznie pachnieć, ta kiełbaska, to mięsko, ta kapustka i ja muszę jeszcze tego spróbować, bo to jednak duży gar i muszę utrafić z przyprawami, no to na takim głodzie muszę się uzbroić, żebym się po prostu na tą kapustę nie rzuciła.
I know that you think it's so important to convince everyone else that you're not boring, but it's making me feel like my skin is crawling. I keep pouring out my empathy to someone I don't even see eye to eye with. I don't mind if you don't have it all together. Yeah, I get it. We're all human, but I give you an inch and you take miles. It's tragic, ruining my sanity with tales of animosity. I'd rather I cry than let you drive me crazy, lose my mind, and I swear I might die if I cared more. But you're not worth the time. You never put me up front, 'cause it's your spot. Like I'm in the backseat of my own car. I'd rather I cry than let you Me crazy one more night. Climbing up somebody else's ladder just to make yourself feel just a little bigger. I don't know if I've seen anything that's sadder. It's so hard to comprehend how you don't even understand. Stepping on me without even trying. Never seen somebody get so good at lying. It's impressive you don't spend all your time crying over all the ways you let me down. So many I could drown, but I'd rather I cry than let you drive me crazy, lose my mind, and I swear I might die if I cared more. But you're not worth the time. You never put me up front, 'cause it's yours.
Kapucha już mi tutaj bulgocze, a więc niech troszeczkę jeszcze zmięknie i po prostu dorzucę tutaj jeszcze czerwoną fasolkę, ciecierzycę. Zobaczę, czy jest dobrze doprawiona i kapucha będzie gotowa.
You the best and you just took it all. I'd rather I cry than let you drive me crazy, lose my mind, and I swear I might die if I cared more. But you're not worth the time. You never put me up front, 'cause it's your spot. Like I'm in the backseat of my own car. I'd rather I cry than let you.
Mamy kolejny dzionek. Dzisiaj mam to moje nieszczęsne MRT, na które byłam już w tamtym tygodniu. Jak ktoś oglądał vlogi, to wie. Niestety nie wcisnęłam, nie przycisnęłam tam gdzieś tam potwierdzenia i pani nie widziała mnie w systemie i to jest tak, jakbym wcale tego terminu nie zrobiła, więc nie mogłam je przyjąć i zrobiła mi właśnie następny termin, który wypada dzisiaj. Ja może zacznę jeszcze tutaj ten mój dzisiejszy wywód czymś pozytywnym, bo zamówiłam sobie, ja oczywiście jestem chora i bardzo lubię, jak wiecie, jakieś talerzyczki, jakieś filiżaneczki, kubeczki, miseczki i tak dalej. I zamówiłam sobie, bo widziałam u dziewczyn właśnie, czy to na Instagramie, czy to na YouTubie, te filiżanki i tak sobie zawsze myślałam, kurczę, no muszę sobie taką filiżankę zamówić, bo bardzo mi się podoba, nawet jako dekoracja. No i przyszła mi właśnie, oczywiście z Temu albo z Shein. To jest taka żółta filiżanka w takim pastelowym kolorze i ona jest na takim ceramicznym talerzyczku, który wygląda jak kwiatuszek i można sobie to osobno, bo tutaj można sobie coś położyć, ale też razem właśnie ten talerzyk to jest naprawdę taki śliczny moim zdaniem dodatek do tej filiżanki.
No i teraz przejdziemy do tej mniej przyjemnej części, a mianowicie jest to krytyka mojego kanału. Dopiero co Was zapraszałam tutaj do subskrypcji i mówiłam, że Was inspiruję, bo takie komentarze też dostaję, ale dostaję też komentarze z krytyką i między innymi to jest krytyka od osoby, która tutaj jest z mojego najbliższego otoczenia. Nie będę Wam dokładnie mówiła, kto to jest, ale jest to osoba bardzo mi bliska i ona dała mi taki komentarz. W sumie parę, taka złożona krytyka tam była, bo dotyczyła się mojego makijażu z ostatniego vloga, że wygląda po prostu paskudnie, że to są dwie plamy, wyglądam jak brudna. I tutaj odniosę się szybciutko, że być może tak jest, dlatego że wiecie, robicie makijaż w jakimś złym świetle. Tutaj jak się nagrywam, to ta kamerka jest malutka. Ja w ogóle się patrzę w kamerę, nie patrzę się w ekran, żeby widzieć tutaj, jak wyglądam. Ale tego nawet tak nie widać tutaj. Dopiero jak po czasie spojrzę gdzieś tam na jakiegoś vloga wcześniejszego albo co nagrałam i tak dalej, no to dopiero widzę, że to nie wygląda najlepiej na przykład, ale wiecie co, ja macham na to ręką, ja nie ręką. <laughs> Macham na to ręką, dlatego że ja nie jestem ani stylistką, ani jakąś makijażystką i być może ten makijaż po prostu robię źle. No ale jak już nagrałam te przebitki, to nie będę później ich powtarzać, tylko wklejam takie, jakie są i być może zastanowię się nad tym, muszę nad tym popracować, może ja w ogóle nie umiem makijażu robić, no i muszę to po prostu popróbować, poćwiczyć i tak dalej. No to jeszcze do tego punktu mogłabym się zgodzić, ale następne punkty są takie, że po prostu bluzka ta niebieska jest brzydka i mi nie pasuje. No i czy bluzka jest brzydka? No słuchajcie, mi się ta bluzka bardzo podoba i może mi ten kolor zbytnio nie pasuje, ale ja się w tej bluzce naprawdę dobrze czuję i chyba to jest najważniejsze. I żeby taką krytykę dać, no to można powiedzieć, słuchaj, no ta bluzka mi się nie podoba, to nie jest bluzka w moim guście, bo wiecie, o gustach się nie rozmawia, każdy ma inne ubrania i każdy się ubiera tak, jak chce. I nikomu nie muszą się podobać ubrania innych osób, z tym, że myślę, że to jest najważniejsze, żeby tej osobie się podobało i żeby ta osoba się dobrze w tym czuła, no bo oczywiście każdy ma inny gust, a o gustach się nie rozmawia.
Później było napisane, że mówię coś o zdrowym odżywianiu, a nagle haul z jakimś śmieciowym jedzeniem. No i tutaj do śmieciowego jedzenia to już troszeczkę myślę, że to jest przesadzone, dlatego że moje zakupy uważam za no, takie popularne, to są po prostu jakieś klasyki. Wiadomo, mięso, warzywa, owoce i chleb, jakieś tam inne potrzebne rzeczy w kuchni. A że są to rzeczy z supermarketu, no to po prostu no mnie nie stać na jakieś bioprodukty, wiecie, ekologiczne i tak dalej. To wszystko jest teraz drogie. Po drugie, ja się uczę i dostaję pensję nie taką normalną, tylko pensję dla uczniów, dla studentów i jest to tylko 1000 euro i mając rodzinę, oczywiście my jesteśmy razem z Luisem, ale są też inne jeszcze opłaty i to nam naprawdę nie jest lekko, tak jak ktoś mógłby sobie pomyśleć, bo ta pensja naprawdę jest minimalna i nie starczy mi na to, co bym chciała kupować, a tym bardziej na ekologiczne jedzenie dla trzech chłopów w domu, to ja bym chyba musiała majątek wydać, więc muszę niestety robić zakupy w supermarkecie. I też nie, tam i są owoce, i są warzywa, i jest ta dieta taka zróżnicowana, więc to nie są produkty tylko jakieś takie, wiecie, nie wiem, fast foodowe, jakieś sosowe, keczupy i coś tam. Wiadomo, chłopaki jedzą, bo to są no, nastolatkowie i oni zupełnie inaczej podchodzą do tego jedzenia, jeszcze może nie tak świadomie jak ja i ja im nic nie mogę narzucić, no to kupuję też to, co lubią. No i jeszcze było zarzucone mi, że moje vlogi w ogóle są nudne, że ciągle jest to samo. No i tutaj niestety też tej osoby za bardzo nie pocieszę, dlatego że moje życie być może jest nudne i ono tak wygląda i ja pokazuję Wam tutaj, jak jest. Ja staję naprawdę na głowie, żebym mogła Wam te vlogi nagrywać i żebym wygospodarowała czas i coś tutaj do Was powiedziała, coś Wam pokazała, dlatego że ja przychodzę do domu o 17, gotuję, sprzątam i inne jeszcze obowiązki domowe. Oprócz tego mam szkołę i mam jeszcze zadania domowe, mam jeszcze rzeczy do zrobienia w obcym języku, to nie jest mój język ojczysty i żyję po prostu na obczyźnie i ta szkoła tutaj po niemiecku też ma jakiś, wiecie, próg, któremu ja muszę sprostać. I to nie jest takie oczywiste, słuchajcie, to wszystko kosztuje czasu, wysiłku i chciałabym tutaj, żeby te vlogi miały jakiś taki, wiecie, kontekst relaksacyjny, żebyście wy się odstresowali, żeby one były pozytywne i Jeżeli dla kogoś są nudne, no to po prostu, no to niestety, no niech nie ogląda, ja nikogo nie zmuszam. No i co tam jeszcze było, wiecie co, coś jeszcze o jednej rzeczy zapomniałam. No ale najważniejsze już Wam powiedziałam, także to taka krytyka to nie jest krytyka konstruktywna moim zdaniem, nad którą mogłabym popracować, oprócz tego makijażu oczywiście, ale to, że jest nudne, brzydkie i w ogóle, no to raczej to jest takie, wiecie co, zdanie, nad którym za bardzo tutaj zmienić nic się nie da. Jeżeli tak jest, to po prostu to jest twoje zdanie, ok, ja szanuję, nie oglądaj i tyle. Dobra, słuchajcie, zbieram się na to MRT i jeszcze w międzyczasie poprasuję ciuszki, bo jeszcze mam godzinkę, także prania mam oczywiście górę i chcę ten czas troszeczkę wykorzystać też tak, wiecie, produktywnie. Także myślę, że już wystarczająco tutaj jest we vlogu materiału. Ja już będę się z Wami żegnać <laughs> i mam nadzieję, że komuś ten vlog się spodobał i zostawi jakiegoś lajka na końcu. Trzymajcie się i do następnego.